Siema, z tej strony SNAMI FIKUS.
Siema!
I dostajemy <laughs> atak. Nie, bo ja musiałem kabel podłączyć do ładowarki, więc ten, no, tak.
No tak to jest.
Więc trochę się spóźniłem z graniem. No, ale Fikus już tutaj pierwszy strzał nam wykonał.
No to bije.
Ja nie mam turbo, więc jest trochę dwa na dziesięć.
Weź go ugryź.
Ugryzłem. <laughs> Weź go ugryź, to co za taktyki. <laughs> Gdybyś był dobrym trenerem, nie? Jak to było z tym barkiem na stadion, nie? Coś takiego? Czy, czy się pojebało?
Nie, ja wiem, że tak Suarez robi.
Czy, nie, z tym barkiem, nie? Na stadion to było. Ty byś...
Nie wiem, o jaki bark chodzi.
No ten sok Tymbark, stary, oni robili taką akcję, że tam... E... Nie wiem, chyba...
No.
Albo, albo to chodziło z wyprowadzaniem piłkarzy na stadion, a to chyba oprócz, albo to, albo... Nie, to chyba nie było to. Albo, albo było to plus jeszcze tam granie w ogóle na jakimś stadionie. Nie wiem, nie kojarzę. Jak wiecie, to napiszcie, nie? Albo coś takiego. No, ale jak Fikus by tam był, był, był dobrym coachem, nie? W tym... Kurde. Ugryź go, kurwa.
Kurwa.
<laughs>
<laughs>
Kurde, ugryź. Ej, leci fajnie.
No fajnie.
Wykorzysta, wykorzysta, a nas Zus, no, wykorzysta. Dobra.
Ja pierdolę, ale odjebałem makaron.
Makaron? Gdzie masz ryż do makaronu?
W sumie
Nie wiem, kto je ryż z makaronem, ale to musi być bardzo ciekawa propozycja jadłodajniowa, kurde.
<laughs>
<clears throat> Co?
Ja myślałem, że powiedzieć.
Oj, jak? Przecież ty to wal... Ej, ja widziałem to. Jak to, to, jak to wchodzi? Co jest?
Nie wiem, dostałem obronę nawet za ten strzał.
Ja w ogóle ma... ja też mam to auto akurat, to ma to Ferrarkę, to są jakieś chyba w evencie za darmo do zdobycia. Ej, no ja pierdzielę, to się spinczowało z dupy. Weź taką piłkę to... Gdzie? Sędzia Kalosz, piłka Kalosz w sensie.
Ugryź go.
<laughs> Ugryź go. Czekaj, bo tu się dzieje za dużo. No kurde! Menel mnie ograł. Oj, fikus.
Ale go ojebałem, co?
Mam to. <laughs> No jebałeś go z frytkami, stary, nie? Tyle ci powiem. O, pa jak ja go jebałem.
No lepiej. On mi poda?
No niestety, nie mam... O, naraz ziomek cię tu nie ma. Ja nawet nie używam Super Sonika, to ja leciałem na resztkach nitra, nie wiem jak ja go zabiłem, nie? Tak real.
Hmm.
<laughs> Takie, o, gościa nie ma. Dotknąłem mu zde...
Co zrobi Samol?
Bo to Ferrari, nie? Dotknąłem mu zderzak, już pada. <laughs> Znaczy, bo te auta chyba nie są z myślą o wytrzymałości budowana, nie?
Weź, bo bana dostaniesz.
Raczej o tym, żeby jebnąć setkę w zero dwie sekundy, ale...
Weź, bo bana dostaniesz i nie będziesz mógł nigdy Ferrari kupić.
Na co? Aha, no jo, ale oni mają tam jakieś te, jakiś gościu był tam zbanowany, bo zrobił sobie niebieskiego kotka na tym. Jakieś takie... No nie gadaj! Dzięki, że jest fikus. <laughs> No był jakiś ten, oni w ogóle banują to na czarną listę rzucanie.
Ale sas.
Są takie marki, które generalnie rzucają nie tylko Ferrari tam na czarną listę i nie kupisz.
No, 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 no.
Ale wiesz, nie? Ja nie uważam w życiu, że ja kiedykolwiek będę miał tyle kasy, żeby kupić te Ferrari, więc jakby <laughs> to, że dostanę bana na ich liście, mnie dużo nie rusza, wiesz?
Jeżeli jesteś y, Ferrari menadżerem, to Lamborghini lepsze.
Wiesz, to jakby dostać karę, yy, ten, na skakanie z mostów, nie? Głową w dół bez zabezpieczenia. Dużo nie zmienia i tak to nie robię. <laughs>
Ja dostałem, bo umarłem.
A, no. Co? Raczej w drugą stronę powinno działać, nie wiem, dobra. Eee, to jest zero jeden, nie? Jest słabiutko generalnie, ziomeczek.
Ja.
No, jeszcze, jeszcze ja takie zagrałem koślawie, że to słowo.
<clears throat>
Oj, sorry. Nie pierdziel. <laughs> Nice, kurde, ja ci to zepsułem, sorry.
On piętą mi dałeś. Czekaj.
Nie, ale wcześniej trochę to wiecie, chyba za ten.
Viral? Z sufitu?
Nie wiem, postarałem się to zatrzymać na linii. Mnie to do końca, czy my się jeszcze zremisujemy tutaj? O kurde. Ja pierdzielę. Nice.
Nie wiem, kurwa mać, ale to ta piłka...
Ale że tamto weszło, teraz mi się przypomniało, jak tamto weszło, nie w ogóle. Przecież to jest żart. My przegrywamy coś takiego. Ja się niby nie mamy... Co? Niby nie mamy też żadnej bramki, więc teoretycznie... Kurde. Oj, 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 nie wiem, czy to było dobre. <laughs>
No chyba nie. A pierdolę.
No też. Złapiesz to? Nice.
Nie no, czemu to idzie?
Nice.
Podwójny strzał.
Kurde.
Nie!
Myślałem, że... Nie wiem, ja nie wiem, czasami się to brać, czy zostać.
Nie wiem, coś mi je...
dwadzieścia sekund. Koniec meczyku, ziomeczku.
Um.
No jeszcze to tak... Ajajaj.
Nie, bo ja bym to podał, wyjebane te dziesięć sekund.
No te czternaście sekund nic nie zmieni w naszym życiu. Ale dobra. Co się dzieje, że trzeba... Nie wiem, co w sumie.
Nie wiem, ja kurwa sam w- mam więcej strzałów niż kurwa oni dwaj.
Też tutaj końcówka, nie?
Ale przegrywam ten mecz.
Ja tam lecę na typa na atak, ta piłka się tak odbija, że... Bez szans. Co oni w trawniku stoją, co to jest?
Nie wiem właśnie. No kurwa, ile oni mieli obron strzałów, kurwa no.
Pa, te same rangi mieli. No nie wiem właśnie, nie, stary.
No pierdolę, oni mają sześć, kurwa no.
Ale obron mają sześć łącznie.
Właśnie sześć obron. No ja mam więcej strzałów kurwa niż oni obaj, ale kurwa oni wszystko bronią dupy.
No. Właśnie. No ja nie. U nas też te piłki tak trochę, no nie, nie, niefartownie się wpierdzielały do bramki, nie? Tylko ta pierwsza i ostatnia, w sumie obie, nie? Tak weszły.
<laughs> Pierwszy istotny.
Pierwsza i ostatnia, czyli w sumie obie, nie?
Obydwa.
<laughs>
<laughs> Czyli w sumie sto procent.
No ale naprawdę tak weszły niefajnie, nie? No, niestety. Jak widzia, jak rozumiesz, to zostaw komentarz niefajnie.
O ja pierdolę.
<laughs>
Unlucky. <laughs> Żeś grzmotnął teraz, kurwa.
Ej, ja już, ja już zareklamowałem komentarze, nie?
Tak jak na Fortnite mam.
Więc ty teraz zareklamuj subskrypcję.
Dobra.
Zostaw subskrypcję u nas.
<laughs> Okej.
<laughs> Musiałem przerwę sobie zrobić. Żeby nie było, że w tym samym czasie się reklamujemy.
Aha. Ja myślałem, że się zmutujesz na Discordzie i powiesz tylko swoim widzom.
Zostaw suba u nas dwóch.
<laughs> No co ty pier... Dobra, masz szczęście, że to nie weszło, nie? Takie bloki to są możesz... A i dobrze mu tak karma, kurde, nie? Ja chciałem napisać karma na czacie, ale sobie odpuszczę, weź.
Bicycle shot.
Patrz, co, co za łeb, dobrze mu tak poszło X D. Są tu jakieś te emotki... Nie wiem, dobra, nie wiem, kurwa, elo. <laughs> Essa.
<laughs> Napisał.
Kurde, beka. No bo mnie blokuje, kurde, to dobrze taka weszła.
Sekundę.
Przecież to, to była najgłupsza bramka świata, ale dobrze, nie? Że tak się stało, bo kurde, naprawdę. Chłop mnie tak blokował, że ja dostałem czerwoności na twarzy chyba.
Nie <laughs> wiem, jakby oni nam tak strzelili, to byśmy gadali, że to są jakieś jaja pierdolone.
No ja, ale ja bym go tak nie blokował pod bramką, kuźwa, nie? Co to ma być? No w sensie teraz już będę mój blokował, nie? Wiadomo. Jakby on pierwszy zaczął. <laughs> To jest taka typowa kłótnia, nie?
Ja to wróg walę.
Wróg. Wróg to nasz wróg, no.
Wróg numer jeden.
Ajajaj, tak brakowało. Myślałem, że tak śmiesznie wejdzie, nie? Bo mi chłop nie trafi coś.
Yo!
Yo! Yo! Ale leci fajnie, ty. Myślałem, że się nie garną tego, nie? Ale fajnie obronił, nie, że coś. Props za to. Kurczę.
Nie no, przecież to kurwa w dół nagle się wpierdala pionowo.
Wow! Ale to było zajebiste, stary.
Nie wiem, nie patrzyłem, bo nie tracowałem.
Nie widziałbyś tak daleka, bo masz zeza rozbieżnego. <laughs> Sniper Fikus, zez rozbieżny. <laughs> Oj, podbił. Dobra, nie trafił.
Nie! Nie! Nie!
Spoko! Chłop mnie tak wy...
Tak!
Chłop mnie tak obrócił, czy coś, nie wiem. To było idealnie, po <laughs> prostu jakby, nie wiem. Jak animacja, nie? Jak robię tę animację na YouTube, nie? Czy coś. No odbiłem to troszeczkę, ale dużo to nie zmieniło. W ogóle sobie czemu w sumie to nie zawróciło, jak to trochę odbiłem, co? Nie wiem, o co chodzi. O.
Nie no, co tak słabo?
Piłka zawracająca.
Się zakręciła.
Ajajaj, trochę bardziej bym dał do lewej, to by było. Ale mam je niby wygrywającą. No nie! Nice. Nie doścignąłem typa. Nie wiem, czy wiesz. Nice, co? Ja nawet nie patrzyłem na ekran, ty.
No.
I tak, o kurczę, gol. Nie no, dwa zero, nice Fikus, nie? Ty tam to kierujesz jednak trochę.
Dzięki, ale chłop mi podał na twarz.
<laughs> No. Takie mają w sumie podobne dwie bramki w takim razie, bym powiedział.
No, bramki dwa z fiuta.
Dzięki. O kurde, jeszcze odbił drugi raz, odbił. Nie wiem, niesamowite.
O ja pierdolę, o czym ja tak bekam? Gol.
Nie ma mnie, nie macie. A nie, no nie ma gola, co ty ci patrz. Daj mi też.
Nie ma.
<laughs> Daj mi też.
Hmm. Nie wiem, boosta zajebałem.
Ej, łapiesz? Nie zdążyłeś. Ej, wejdzie, kurde. Nie, myślałem, chłop jest szybki jednak.
Nie wiem, bo ja taką srakę, żem zajebał.
Sraka, nie sraka. Ja myślałem, że wejdzie.
Nie wejdzie.
<laughs> Co?
To
<laughs> Nie no, Fikus w formie, nie? W sensie, to, to są za bramki, ale dobra. Nie no, to jest najlepszy, to w sumie chyba najlepszy ze wszystkich.
<laughs> Kurde, bramki.
Kurde, on to zatrzymał. Ej, ale trochę unlucky tego typa, nie? W sumie on to niby ten...
No.
No ale nie miał takiej siły.
To zatrzymał, ale to tutaj leciało.
Ale nie miał takiej siły właśnie.
Nie wiem. Bramki ze swojej bramki napierdalam.
No i czemu to... Nie, nie umiem grać tę grę. Hello. O, minął, możesz lecieć dalej.
Masz? Nie.
Aha. Ja ci mówię, możesz lecieć dalej.
<laughs> Myślałem, że ty chcesz.
Masz? Jesteś kurde dobry. Dawaj, e, czemu ty dupą stałeś, kurde. Ty miałeś kamerę, a ona piła akurat.
Nie, miałem cały czas na piłę. Ale nie wiem, dupą stałem S.
A nie tak wyglądało, jak się oddalałeś w stronę słońca. <laughs>
Nie wziąłem boosta, kurwa, nie wiem jakim chujcem.
Oj, nice. No to weź go teraz.
Dobrze. <laughs>
Platyniarz w akcji! Siema, Gasiu.
Part sto osiemdziesiąt.
Ta, <laughs> sto osiemdziesiąt. Odbijam.
Ranga dalej bez zmian.
Ej, no kurde, jakbym miał turbosza, nie? Ale to fajne było w sumie. Kurde.
O, snajma.
Nie mam. No nie, ty...
Masz?
Fenowska... Ajajaj! Nice! Nie no! Ciągle mi tylko boosta brakuje, nie? Ja nie wiem, o co chodzi. No normalnie, pa, no kurde! Ja pierdolę!
Dobra, lecę, jestem bliżej.
Dobra, cztery zero, nie w ogóle. Ja się czuję, jak ktoś mnie niańczył w tym meczu, nie? Bo ty masz cztery bramki.
Nani.
Ja nie mogę, no. Ale w ogóle jakbyś wszystkich niańczył, bo w sumie enemy też tak za bardzo nie mają szans to, nie? <laughs> Ty masz takie, ty masz jakieś idealne miejsca w idealnych czasie, czasach, nie? W idealnym czasie, ja pierdolę.
No.
Owce podjeżdż, wszystko go mija na ten chłop, what the fuck. Tutaj piłeczka, myk, nie? Ja nie mogę, nie?
Rekord punktów robię.
Ten macie zdejmowany. I, ile ty masz? osiemset sześćdziesiąt dziewięć, nice.
osiemset. No, sześć dziewięć, pokrzam.
Ta. Byłby mniejszy, jakbyś miał sama sześćdziesiąt dziewięć.
O, Snamol, musisz.
Nie no, nie ga... Jest!
Jest!
Kurde! Jest!
No już wyszedł, chłopie. Po twojej bramce.
O, bo ja wbiłem takie, nie no, ten debil nawet nam wbija, kurwa, wypierdalam. Ja pierdzielę. Dobra, to było na tyle, trzymajcie się, popachając. Eluwa.
Yo.